Siema, z tej strony Krzysimir, a dzisiaj zagrałem na serwerze typu anarchia SMP. Co nie? I my mamy sojusz.
No. Chcesz sojusz?
Tak. I to właśnie w taki sposób zdobyłem mojego pierwszego sojusznika. Postanowiłem wyruszyć do niego. W końcu udało mi się dotrzeć do mojego sojusznika. Jednak
Siema, siema tutaj.
ja bym poszedł pokopać, by to nie był żaden trap, nie?
Patrz to, jest piękne. To nie jest żaden trap.
Ej!
Ładne? O, creeper plecy!
Bez ki. Znaleźliśmy piękne miejsce do osiedlenia się, ale dalej nie mieliśmy surowców, aby sobie zrobić dobre sety, a więc postanowiliśmy pójść pokopać. 100 metrów! Byliśmy trochę zdziwieni, że gracz o niku Izrek się ciągle do nas zbliża, więc kopaliśmy się dalej w dół. Znacie zasadę nigdy nie kop się pod siebie? To ja jej nie przestrzegałem i zobaczcie, co się stało.
Czekaj, mam pomysł.
Ej, jest! Jest! Jezu! Ja sobie zebrałem coś.
Nie bij mnie!
Dobra, jest! Zabiłem Jacoba dlatego, że miałem już minus jedno serce. Ale na tym serwerze, jak mogliście zauważyć, traci się po pół serca za zginięcie, a dodaje się jedno za zabicie. Jedno straciłem na starcie, ginąc od mobów. Wypadł mi z niego także OP item, czyli diamentowe buty. I to był mój start na serwerze TRACK SMP, a jeśli takie odcinki Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę i suba i skomentuj. A ja się z wami żegnam, siema!